Coronando un'esistenza esemplare di studentessa, di ragazza impegnata nella comunità ecclesiale,
Koronuje istotę wzorową, studentkę, dziewczynę, zaangażowaną we wspólnotę Kościoła, małżonkę i szczęśliwą mamę,
di sposa e di mamma felice,
która wiedziała, jak ofiarować życie, aby mogło żyć stworzenie,
seppe offrire in sacrificio la vita affinché potesse vivere la creatura che portava in grembo e che oggi è qui con noi.
które nosiła w swoim łonie. Ona jest dzisiaj tutaj z nami.
Ella, come medico chirurgo, era ben consapevole di ciò a cui andava incontro, ma non indietreggiò dinanzi al sacrificio, confermando in tal modo l'eroicità delle sue virtù.
Jako lekarz chirurg była głęboko świadoma tego, co miało ją spotkać, ale nie cofnęła się przed ofiarą, potwierdzając w ten sposób heroiczność swoich cnót.
Una donna
Kobieta wierząca w Chrystusa,
che crede a Cristo trova un potente sostegno proprio in tale amore che tutto sopporta.
znajdująca potężne oparcie właśnie w tej miłości, która wszystko znosi.
È un amore che le permette di ritenere che quanto fa per il figlio concepito, nato, adolescente o adulto, lo fa allo stesso tempo per un figlio di Dio.
To miłość pozwala jej wyznać, że kiedy strzeże dziecka poczętego, narodzonego, dorastającego lub dorosłego, czyni to równocześnie dla Syna Bożego.
Così Giovanni Paolo secondo ha parlato di Gianna Beretta Molla il ventiquattro aprile millenovecentonovantaquattro, additando al mondo intero una figura di madre professionista moderna che ha coniugato in modo eroico le virtù cristiane con la vita del secolo ventesimo.
Tak Jan Paweł drugi mówił o Giannie Beretta Molla dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, wskazując całemu światu postać matki i lekarza profesjonalisty, która połączyła w heroiczny sposób cnoty chrześcijańskie z życiem w dwudziestym wieku.
Mesero, una borgata del Magentino.
Mesero, dzielnica miasta Magenta.
Qui, in questa casa, dove aveva aperto l'ambulatorio alla fine degli anni cinquanta, la giovane dottoressa Gianna ha svolto con premura la sua missione di medico condotto, incontrando e curando la sua gente con giovialità e dedizione.
Tutaj w tym domu, gdzie otworzyła ambulatorium w latach pięćdziesiątych, młoda lekarka Gianna wypełniła swoją misję lekarza z wielką troską, poświęcając się swoim pacjentom.
Vent'anni fa eravamo tutti poveri, tutti figli di contadini.
W tamtych latach byliśmy wszyscy biednymi rolnikami.
Non solo voleva niente a, quando li visitava, ma le metteva sempre i soldi nel suo libretto sanitaria.
Gianna nie tylko nie pobierała wynagrodzenia, lecz jeszcze wkładała trochę pieniędzy do książeczki zdrowia.
Ogni anziana che oltre alle cure che lei prestava, si trovava sempre cinquemila lire nelle...
Każda staruszka, która się u niej leczyła, znajdowała pięć tysięcy lirów. Pewnego razu miałam bardzo wysoką gorączkę, a ponieważ byłam biedna, nie wezwałam lekarza.
Una volta la febbre è venuta su fino al terzo piano e era già gravida di tanto e mi ha chiamato il medico.
Gianna przyszła aż na trzecie piętro i leczyła mnie.
Una donna che ha vissuto la quotidianità in maniera straordinaria.
Kobieta, która przeżyła codzienność w sposób nadzwyczajny.
Gianna nasce a Magenta il quattro ottobre millenovecentoventidue da Alberto e Maria De Micheli.
Gianna urodziła się w miejscowości Magenta czwartego października tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku z ojca Alberta i matki Marii de Micheli.
La sua famiglia è assai religiosa e tra le mura di casa si respira un'intensa e serena spiritualità.
Jej rodzina była bardzo religijna, przeżywająca głęboko i radośnie swoją wiarę.
I principi cristiani vengono appresi da Gianna e dai fratelli tramite l'esempio coerente e amoroso dei genitori.
Podstawy życia chrześcijańskiego Gianna i jej rodzeństwo czerpali z przykładu rodziców. Duch ofiary, wielkoduszność względem innych, codzienna modlitwa kształtowały życie codzienne w domu rodzinny Beretta.
Lo spirito di sacrificio e di dedizione agli altri, la preghiera quotidiana, costituiscono per così dire la vita ordinaria in casa Beretta.
È vissuta come tutti noi in una famiglia molto religiosa e quindi la fede è spuntata e radicata proprio sull'esempio dei nostri genitori.
Gianna wzrastała podobnie jak i my w rodzinie bardzo religijnej, dlatego też nasza wiara wyrosła i zakorzeniła się właśnie przez przykład naszych rodziców.
Perché papà e mamma si volevano un gran bene, erano l'uno per l'altro e con il loro esempio ci hanno insegnato a vivere gli uni per gli altri e quindi a voler bene al Signore e voler be- a volerci bene fra di noi.
Ojciec i mama bardzo się kochali, żyli dla siebie wzajemnie i poprzez swój przykład nauczyli nas żyć dla innych, kochać Pana Boga, siebie nawzajem.
Ci poteva essere qualche, qualche bisticcio, qualche cosa, difatti qualche volta siamo state anche castigate perché i genitori ci trattavano molto bene, non alzavano mai la voce, ci convincevano nel correggerci, però ehm, erano sempre cose leggere che venivano sistemate subito, perché quando per esempio si sbagliava nel parlare o si rispondeva poco bene, mamma ci faceva ripetere le parole e quindi capivamo di aver sbagliato e ci correggeva.
Bywały wśród nas drobne sprzeczki, za które rodzice nas karali, lecz nigdy nie podnosili głosu. Starali się raczej nas przekonywać. Były to jednak drobne rzeczy, na przykład kiedy używaliśmy brzydkich wyrazów albo odpowiadaliśmy nieładnie. Mama kazała nam wiele razy powtarzać słowa i wtedy rozumieliśmy, gdzie się pomyliliśmy.
Gianna è una ragazza intelligente e vivace, con uno sguardo sereno e profondo, che traspare dalla sua particolare bellezza.
Gianna jest dziewczyną inteligentną, żywą, o łagodnym i głębokim spojrzeniu, przez które przebija jej szczególna piękność. Jest uważna i otwarta na pouczenia rodziców, które chętnie przyjmuje i wprowadza w swoje życie.
È attenta e disponibile agli insegnamenti dei genitori, che accoglie con generosità e attua nella sua vita.
Era molto dolce, era, ehm, aveva tanta serenità nel cuore che proveniva appunto dall'amore del Signore, dalla preghiera ehm, continua e dalla preghiera eh, intensa con il Signore.
Charakteryzowała się łagodnością i pogodnym usposobieniem, które wypływały z jej miłości do Boga oraz stałej i głębokiej modlitwy do Boga. Bardzo kochała Boga każdego dnia, począwszy od piątego roku życia, kiedy przyjęła pierwszą komunię, przystępowała do stołu eucharystycznego.
Amava molto il Signore ogni giorno, fin da cinque anni, da quando ha fatto la prima comunione a cinque anni, ogni giorno si accostava all'Eucarestia e quando eravamo piccoli era papà e mamma che ci facevano fare la prepara- preparazione alla, alla comunione e anche il ringraziamento, con delle preghiere molto spontanee e molto belle, molto sentite, per cui l'amore verso Dio è iniziato proprio fin dai primissimi anni.
Kiedy byliśmy mali, rodzice uczyli nas, jak przygotowywać się do Komunii Świętej i jak odprawić dziękczynienie po niej. Były to modlitwy głębokie, piękne, spontaniczne i proste. Pozwalały nam wzrastać w miłości do Boga już od najmłodszych lat.
Gianna, giovane e aperta, sceglie in prima persona, con un programma di vita a cui resterà fedele per tutta l'esistenza.
Gianna, młoda i otwarta, kreśli program, któremu zostanie wierna całe życie. Jej dzień jest wypełniony modlitwą i ćwiczeniem w cnotach, nawet gdy nie jest to łatwe dla dorastającej dziewczyny.
La sua giornata si rivela ricca di preghiera, di esercizio delle virtù, cose non facili per una ragazza Adolescente. La lotta quotidiana per la conquista della padronanza di sé, dello spazio per Dio, dello studio, è forte anche per Gianna, che per nulla diversa dalle sue coetanee, respira l'aria del suo tempo.
Codzienna walka, aby panować nad sobą, dając miejsce Bogu i nauce, są trudne również dla Gianny, która niczym nie różni się od swoich rówieśniczek i oddycha atmosferą współczesnych jej czasów.
È una ragazza sveglia, ama le bellezze della natura, la montagna, i sentieri e le piste innevate l'affascinano.
Jest żywa, kocha piękno natury, góry, fascynują ją niedostępne szlaki i ośnieżone szczyty. Pobiera lekcje rysunku, malarstwa i gry na pianinie, a wszystko to czyni z wielką pasją.
Prende lezioni di disegno, di pittura e di pianoforte, che impara a suonare con passione.
Nauka w szkole nie sprawia jej trudności.
Ottima la sua riuscita scolastica.
Pomimo tego Gianna jest raczej powściągliwa, pogodna i posłuszna.
Ciononostante Gianna è riservata, dolce, serena e obbediente.
Za przykładem matki jeszcze w Genui zapisuje się do akcji katolickiej, otaczając troską grupę najmłodszych dzieci.
Sull'esempio della madre, ancora a Genova, si dedica con entusiasmo all'azione cattolica, curando, data la sua giovane età, il gruppo delle piccolissime. Durante la guerra, nel millenovecentoquarantadue, in pochi mesi, a Bergamo, dove la famiglia Beretta si era trasferita, muoiono la mamma e il papà di Gianna.
Podczas wojny w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku w Bergamo, dokąd przeprowadza się rodzina Beretta, umiera matka, a w kilka miesięcy później ojciec.
In seguito la famiglia Beretta si trasferisce di nuovo nella casa paterna a Magenta.
Po ich śmierci rodzina Beretta przenosi się znowu do domu rodzinnego w Magenta.
Gianna prosegue con tenacia ed entusiasmo l'impegno nell'azione cattolica, mentre studia medicina all'università.
Gianna angażuje się dalej z wielkim entuzjazmem w działalność Akcji Katolickiej, kontynuując jednocześnie studia medyczne. W środowisku Akcji Katolickiej pod kierownictwem ojca duchowego czerpie bodźce dla swojej formacji, aby stawać się kobietą dojrzałą i głęboko wierzącą chrześcijanką.
Nell'ambiente dell'Azione Cattolica, sotto la guida premurosa del direttore spirituale, attinge copiosamente gli stimoli e i valori per la sua formazione matura di donna e di cristiana.
Ubogacona w ten sposób Gianna angażuje się również w pomoc biednym i potrzebującym w Bractwie Świętego Wincentego a Paolo.
Così, arricchita, si impegna anche nell'assistenza ai poveri tramite la San Vincenzo.
Uno stile di una ragazza normale, intelligente, eh, aperta agli altri, generosa.
Należała do dziewcząt zwyczajnych, inteligentnych i otwartych na innych. Była wielkoduszna i miała młodzieńczy zapał.
Giovanile?
Stwierdzam to z mocą i mogę zaświadczyć, że nie była dewotką.
Giovanile, sì sì. Dico sempre, siccome ho testimoniato diverse volte, che non ero una bigotta, ero una ragazza che piaceva le cose belle della vita, amava la
Była dziewczyną, która zachwycała się życiem i jego pięknem.
Il trenta novembre
vita.
trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku Gianna uzyskuje dyplom lekarza, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku otrzymuje specjalizację z pediatrii.
millenovecentoquarantanove Gianna si laurea in medicina, si specializza in pediatria nel millenovecentocinquantadue e apre l'ambulatorio a Mesero, nelle vicinanze di Magenta.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku otwiera przychodnię w Mesero w pobliżu Magenta.
Qui ha modo di farsi conoscere per la sua sollecitudine, la sua carità e la sua preparazione professionale.
Swoim pacjentom daje się poznać jako wielkoduszna w miłości i dobrym przygotowaniu zawodowym.
Una armoniosa unione tra virtù umane e spirituali contraddistinguono la nuova dottoressa.
Nową lekarkę wyróżnia harmonia w cnotach zarówno ludzkich, jak i duchowych.
La gente intuisce le qualità della persona e si affeziona.
Ludzie wyczuwają jej zalety i darzą sympatią.
La professione è avviata, gli studi terminati.
Wybór zawodu został dokonany, studia zakończone. Teraz przed Gianną jawi się poważniejszy problem – rozeznanie stylu swojego przyszłego życia.
Ora Gianna si pone il problema più serio. Quale scelta di vita per il futuro? Gianna ha trent'anni e sente chiara la chiamata alla donazione completa di sé.
Gianna ma trzydzieści lat, czuje wyraźne powołanie do zupełnego daru z siebie. Marzy o wypełnieniu swojej misji lekarza w Brazylii, współpracując ze swoimi braćmi misjonarzami Erykiem i Franciszkiem.
Sogna di svolgere la sua missione di medico in Brasile con i fratelli Enrico e Francesco, ma dopo la preparazione viene sconsigliata per motivi di salute.
Jednak po przygotowaniach ze względów zdrowotnych musi z tych planów zrezygnować.
Dopo un pellegrinaggio a Lourdes e su consiglio del confessore, finalmente intravede la sua vocazione.
Po pielgrzymce do Lourdes i po zasięgnięciu rady u swojego spowiednika w końcu rozpoznaje swoje powołanie. Będzie mamą według serca Boga, będzie lekarzem, misjonarką pośród mieszkańców Mesero.
Sarà mamma secondo il cuore di Dio. Sarà medico missionario qui tra la sua gente di Mesero.
E così la via del Signore si va man mano schiarendo.
Oto powoli wola Boża staje się jaśniejsza. W uroczystość Niepokalanego Poczęcia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku poznaje inżyniera Piotra Molla.
Il giorno dell'Immacolata del millenovecentocinquantaquattro incontra l'ingegner Pietro Molla. I due subito si capiscono, ma soprattutto intuiscono i medesimi ideali di fede, di affetto e di testimonianza cristiana.
Obydwoje rozumieją się bardzo dobrze, lecz przede wszystkim wyczuwają ten sam klimat wiary, uczucia i świadectwa chrześcijańskiego.
L'ingegner Molla nel suo diario scriverà il nove dicembre dello stesso anno: «Sento la serena tranquillità di avere avuto ieri un buon incontro.
Inżynier Molla w swoim pamiętniku pod datą dziewiątego grudnia tak opisał to spotkanie. Czuję wielki pokój, który upewnia mnie, że przeżyłem wczoraj wyjątkowe spotkanie.
La Madonna Immacolata mi ha benedetto».
Matka Boża Niepokalana pobłogosławiła mi.
Il fidanzamento è di fatto un noviziato.
Narzeczeństwo staje się jakby nowicjatem poprzez modlitwę, wiarę i wielką miłość, które ich łączą.
Preghiera, fede e un grande immenso amore legano i due giovani. Il ventiquattro settembre millenovecentocinquantacinque, nella parrocchiale di San Martino di Magenta, dove Gianna era stata battezzata, il fratello Don Giuseppe benedice e consacra il loro sì.
dwudziestego czwartego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku w kościele parafialnym świętego Marcina w Magenta, gdzie Gianna była chrzczona, jej brat ksiądz Józef błogosławi ich tak.
La cerimonia ha tutti i segni della festa, ma è caratterizzata da una visione soprannaturale dell'amore, come a dire la vita con le sue gioie e le sue sofferenze al servizio di Dio.
Ceremonia ta ma wszystkie oznaki święta. Emanuje z niej nadprzyrodzona wizja miłości, jakby chciała wyrazić prawdę, że życie wraz ze swoimi radościami i bólami jest służbą Bogu.
I due sposi non sono bigotti, come potrebbe apparire superficialmente, sono figli del loro tempo.
Nowożeńcy nie są dewotami, jakby się mogło wydawać. Ich życie jest odzwierciedleniem czasów, w których żyją.
Amano la montagna con le piste innevate e le magnifiche passeggiate, amano viaggiare, frequentano i concerti alla Scala e non si privano delle gioie della vita.
Lubią przemierzać ośnieżone górskie szlaki, lubią podróżować, uczęszczają na koncerty w La Scala, nie pozbawiają się radości życia. Nie znalazłem nigdy żadnego kontrastu
Fra la profonda spiritualità di Gianna,
między głęboką duchowością Gianny,
la sua persuasione piena dell'indispensabilità della preghiera quotidiana,
jej wytrwałą odpowiedzialnością i codzienną modlitwą.
il suo vedere in ogni cosa, in ogni cosa bella della vita, vedere nella famiglia, nella prossima famiglia, vedere nel fidanzamento, vedere nella propria vocazione, vedere in tutto questo un dono di Dio, portava Gianna,
We wszystkim widziała dar miłującego Boga. Pięknie życia w naszym narzeczeństwie, w przyszłej rodzinie, w swym powołaniu do bycia lekarzem, żoną i matką. Giannę, a w konsekwencji i mnie,
e di conseguenza ha portato anche me, a vivere la propria vita quotidiana, la vita di famiglia,
zachwycało życie codzienne, życie rodzinne,
la vita col prossimo,
bliskość drugiego człowieka
a vivere la propria fede in modo gioioso.
oraz przeżywanie własnej wiary w sposób radosny.
Io subito, dalle lettere che Gianna mi ha scritto, in cui si ripete frequentissimamente questo suo sentimento di gioia, questo suo vedere in ogni cosa un dono di Dio, questo suo ringraziare Dio per ogni dono suo.
Z listów, które pisała Gianna, przebijało uczucie radości i wdzięczności Bogu za każdy jego dar. Jesteśmy szczęśliwi. Dziękujmy Bogu. Spotkaliśmy się.
Siamo felici, ringraziamo Domine Dio, ci siamo incontrati, andiamo d'accordo, eh, ci sposeremo, è un dono di Dio.
Zgadzamy się we wszystkim. Dziękujmy Bogu. Pobierzmy się. Dziękujmy Bogu.
Il diciannove novembre millenovecentocinquantasei Gianna ha il dono del primo figlio, Pierluigi, ed era già L'aveva atteso con molta preghiera e fiducia nella provvidenza.
dziewiętnastego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku urodził się pierwszy syn, Pier Luigi. Gianna oczekiwała tego pierwszego dziecka, wiele się modląc i ufając w opatrzność Bożą.
La gioia si rinnova con l'attesa della secondogenita.
Radość macierzyństwa powtarza się podczas oczekiwania na drugie dziecko.
Questa volta però ci sono alcuni problemi di salute.
Tym razem są pewne komplikacje zdrowotne. Jednak jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku rodzi się szczęśliwie Maria Zyta, nazywana zdrobniale Mariolina.
L'undici dicembre millenovecentocinquantasette nasce Maria Zita, che verrà affettuosamente chiamata Mariolina.
Gianna jest szczęśliwą matką i jak wszystkie mamy pragnie największego dobra dla swoich maluchów.
Gianna è una mamma felice, anche se non nasconde, come tutte le mamme, le sue ansie per i suoi popi, così chiamava i bambini, che vorrebbe sempre sani, belli e sereni.
Chce, aby zawsze były zdrowe, piękne i pogodne. Słoneczne dni spędza wraz z dziećmi na łonie przyrody w okolicach Jeziora Wielkiego.
Nella bella stagione vive con loro magnifiche giornate a Courmayeur.
Ciągle niezmienne jest jej widzenie wiary.
Costante è la sua visione di fede e la lode a Dio per il dono dei suoi tesori e la premurosa cura educativa soprattutto sui valori morali e religiosi.
Teraz także dziękuję Bogu za dar swoich skarbów. Od początku troszczy się o wychowanie dzieci zarówno pod względem moralnym, jak i religijnym.
Il diciannove luglio millenovecentocinquantanove, dopo una gravidanza difficile e un ricovero d'urgenza in ospedale, nasce la terzogenita Laura.
dziewiętnastego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku po trudnym okresie ciąży rodzi się druga córka Laura. Także ona, podobnie jak Pierluigi i Mariolina, zostaje ofiarowana Matce Bożej Dobrej Rady.
Anche lei, come Pierluigi e Mariolina, viene consacrata alla Madonna del Buon Consiglio. Gianna, anche nei momenti più difficili, pur nella preoccupazione umana, dimostra una forza d'animo straordinaria.
Gianna nawet w trudnych momentach odznacza się nadzwyczajną mocą ducha.
Man mano i bimbi crescono, ella insiste con dolcezza nella loro educazione morale e religiosa.
W miarę rozwoju dzieci z łagodnością interweniuje w ich proces wychowania moralnego i religijnego.
I figli Molla frequentano ancora giovanissimi l'Azione Cattolica, il catechismo, e spesso la mamma li porta con sé alla Santa Messa.
Dzieci Molla uczęszczają od najmłodszych lat na spotkania Akcji Katolickiej, chodzą na katechizm i często mama prowadzi je na mszę świętą.
Dalla frequenza assidua ai sacramenti, ella attinge la forza che le consente di equilibrare l'attività professionale con quella di madre e sposa, senza penalizzare alcuno degli aspetti.
Właśnie z częstego korzystania z sakramentów Gianna czerpie siłę, aby zachować harmonię pomiędzy pracą zawodową a obowiązkami matki i żony, nie zaniedbując niczego.
Una donna moderna è una vita del tutto normale.
Gianna jest nowoczesną kobietą wiodącą normalne życie.
Ma è qui l'originalità di Gianna Beretta Molla, la santità nella vita di ogni giorno, senza fare nulla di straordinario, senza segni mistici, ma vivendo come vocazione e come servizio ai fratelli la sua esperienza umana.
Właśnie na tym polega jej oryginalność. Świętość spośród życia w codzienności bez czynienia czegoś nadzwyczajnego, bez znaków mistycznych, przeżywając swoje ludzkie doświadczenie jako powołanie i jako służbę ludziom.
Nel contesto, maturato ancora nelle sue scelte giovanili degli esercizi spirituali del trentasette, ella si dona completamente e con fedeltà fino in fondo.
Gianna dojrzewała coraz bardziej do tego, co napisała w swoich notatkach z rekolekcji w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym, kiedy to uczyniła zupełny dar siebie z wiernością aż do końca.
Nell'agosto del millenovecentosessantuno si annuncia una nuova maternità.
W sierpniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku ponownie oczekuje dziecka.
Questa volta il desiderio sempre forte di essere madre si trova di fronte a un calvario.
Tym razem silne pragnienie macierzyństwa łączy się z bolesnym doświadczeniem Kalwarii.
Gianna deve subire un intervento chirurgico per l'asportazione di una grossa massa neoplastica che insidia la vita del bambino.
Gianna musi poddać się operacji chirurgicznej włókniaka macicy, która zagraża życiu poczętego dziecka.
Gianna stessa non nasconde le sue preoccupazioni.
Gianna nie ukrywa swego niepokoju.
Prega continuamente.
Nieustannie się modli.
Vado in ospedale, ma non sono sicura di tornare a casa, confida ad una amica.
Tak zwierza się swojej przyjaciółce. Idę do szpitala, lecz nie jestem pewna, czy z niego wrócę. Wiem, że mój stan jest ciężki.
La mia maternità è difficile.
Gdyby trzeba było wybierać między mną a dzieckiem, ratujcie dziecko.
Dovranno salvare o l'uno o l'altra.
Ja chcę, aby moje dziecko żyło.
Io voglio che il mio bimbo viva.
Jestem gotowa na wszystko, co Bóg dla mnie przygotował.
Sono pronta a tutto ciò che Dio vorrà. Il venti aprile millenovecentosessantadue, venerdì santo, Pietro Molla accompagna la moglie all'ospedale di Monza.
dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, w Wielki Piątek, Piotr Molla odprowadza żonę do kliniki w Monza.
Qui viene alla luce, dopo un delicato intervento chirurgico, Emanuela, cui il giorno del battesimo verrà fatto precedere il nome di Gianna.
Po niewielkiej interwencji chirurgicznej przychodzi na świat Emanuela, która na Chrzcie Świętym otrzyma jako pierwsze imię Gianna.
Il giorno stesso della nascita le condizioni di salute di Gianna si aggravano, forti dolori, febbre alta, polso debole.
W kilka godzin po porodzie stan Gianny ulega pogorszeniu. Ma silne bóle, wysoką gorączkę i słaby puls.
La situazione clinica è assai critica e i medici fanno tutto il possibile per salvare la paziente.
Sytuacja jest tragiczna. Lekarze robią wszystko, co możliwe, aby uratować pacjentkę, która bardzo cierpi fizycznie, ale jeszcze bardziej moralnie i duchowo.
Ella soffre fisicamente, ma molto più grande è il travaglio umano e spirituale.
A casa ci sono quattro bambini che hanno bisogno del suo affetto e lì, in parte, al capezzale, il marito che non la lascia un istante.
W domu jest czwórka dzieci, które potrzebują jej uczucia. Mąż nie odstępuje jej ani na chwilę. Obydwoje gorąco się modlą.
Ambedue pregano. L'agonia è lunga e assai dolorosa.
Agonia jest długa i bardzo bolesna. Gianna wyraża swe ostatnie pragnienie.
Gianna esprime un ultimo desiderio. Pietro, portami a casa.
Piotrze, weź mnie do domu.
I medici, dopo tutti i tentativi, perdono ogni speranza e il sabato dopo Pasqua Gianna viene portata a Ponte Nuovo in tempo per sentire la voce dei suoi pochi.
Lekarze robią co mogą, w końcu tracą wszelką nadzieję. W sobotę po Wielkiej Nocy Gianna wraca do domu w Ponte Nuova, aby tylko móc zdążyć usłyszeć głos swoich maluchów.
Alle otto del mattino del ventotto aprile millenovecentosessantadue, presente il marito, due fratelli e le sorelle, Gianna lascia la terra e sale verso la vita.
dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku o godzinie ósmej rano w obecności męża, dwóch braci i sióstr Gianna zostawia tę ziemię, aby wejść w życie. Jej grób szybko staje się celem pielgrzymek.
Pellegrinaggi. Il ventiquattro aprile millenovecentonovantaquattro, nello splendido sole di Roma, Giovanni Paolo secondo, in una solenne celebrazione, addita al mondo Gianna Beretta Molla come esempio di virtù eroiche e la annovera tra i beati.
dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w zalanym słońcem Rzymie Jan Paweł drugi podczas uroczystej celebracji wskazał światu Giannę Beretta Molla jako przykład heroicznych cnót. Zaliczył ją w poczet błogosławionych.
E la Gianna Beretta Molla, una forma di concepire la vita di donna, la femminilità, la professione, la maternità, in contrasto con le idee e i modi attuali.
Gianna Beretta Molla w przeciwieństwie do aktualnych, nowoczesnych idei ukazała, w jaki sposób należy rozumieć kobiecość, macierzyństwo i aspiracje zawodowe.
Senza dubbio, come lei, altre madri cristiane hanno sacrificato la loro vita con fedeltà e gioia, e questo rende ancora più attuale la sua eroica testimonianza.
Bez wątpienia jest wiele innych matek, które w podobny sposób z wiernością i radością poświęcały swe życie. To jednak jeszcze bardziej podkreśla aktualność heroicznego świadectwa Gianny.
Gianna aveva scritto: se amare non ci costa nulla, significa che non si ama veramente.
Gianna napisała kiedyś w swoich notatkach: jeśli miłość nic nas nie kosztuje, to znaczy, że nie kochamy naprawdę.
Dia il messaggio alle famiglie della Polonia che da tempo la onorano e la pregano,
Proszę przekazać polskim rodzinom, które czczą i modlą się za wstawiennictwem Gianny,
il messaggio di avere una fiducia illimitata nella Provvidenza, come lei l'ha avuto, l'ha sempre avuto.
by tak jak ona bezgranicznie ufały opatrzności i tak jak ona miały wielkiego ducha modlitwy.